Ty, tak, właśnie ty. Czujesz się słaby? Czujesz się złamany, niewystarczający? Wiesz, że to właśnie ciebie wybrałem? Nie dlatego, że jesteś silny, nie dlatego, że jesteś doskonały. Wybrałem cię, ponieważ w twojej słabości objawia się moja siła. Kiedy patrzysz w lustro i widzisz swoje błędy, ja widzę swoją możliwość działania. Kiedy upadasz, ja wyciągam rękę, aby cię podnieść. Nie potrzebuję twojej doskonałości. Potrzebuję twojego zaufania, twojego serca, które mówi: Boże, bez Ciebie nie dam rady. Pamiętasz Mojżesza? Drżał na myśl o przemawianiu, ale poprowadził mój lud ku wolności. Pamiętasz Dawida? Był tylko pasterzem, chłopcem z procą, ale pokonał olbrzyma. Pamiętasz Piotra? Zaparł się mnie 3 razy, ale stał się skałą, na której zbudowałem mój kościół. Nie szukam tych, którzy są silni własną siłą. Szukam tych, którzy pozwolą mojej sile działać w nich. Twoje zmagania, twoje łzy, twoje porażki to nie koniec. To początek drogi, na której kształtuję cię, abyś mógł spełnić moje plany. Kiedy twoje serce jest ciężkie, a myśli pełne zwątpienia, pamiętaj, jesteś wybrany. Jesteś moim narzędziem, moim wojownikiem. Twoja walka nie jest na marne.